Raz, dwa. No proszę, a mówią, że jesteśmy najmniej usportowionym narodem w Europie.
Trochę ruszaj.
Grzesiu, trochę synchronizacji.
Dość, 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 dość tego. To jest nudne.
No,
To jest nudne.
Bardzo przepraszam, czy ty chcesz powiedzieć mi, że uprawianie sportu jest nudne?
Nie, po prostu te twoje pajacyki są nudne. Ja sport owszem bardzo lubię, ale jeżdżenie na rowerze po górach, pływanie.
Na przykład piłka nożna.
Właśnie, pływanie, nurkowanie.
Koszykówka.
Dokładnie.
Rolki, deska.
A nie pajacyki.
Na warszawskim A W F-ie działa klub sportowy, w którym młodzież przez cały rok trenuje aż dwadzieścia jeden różnych dyscyplin. Strzelanie z łuku czy jazda konna to konkurencje najprostsze. Bywa jednak, że amatorzy dwudziestu jeden sportów muszą stawić czoła naprawdę trudnym wyzwaniom.
Jeżdżenie na kole polega na tym, że y, wsiada się na takie wielkie koło nadmuchane i trenerka Paula startuje motorówką. My płyniemy na tym kole za motorówką i trenerka Paula kręci tak motorówką, że my mamy się wywrócić.
Bez wywrotki no to jest nudno, po prostu się tak pływa naokoło i się wraca do pomostu. To w ogóle nie ma sensu, a tak jest właśnie ciekawie.
Patrz cały czas na mnie, cały czas patrzysz na mnie. Jeśli wszystko będzie w porządku, wszystko ok, to pokazujesz, że jest ok, mogę nurkować. Jeśli coś nie w porządku, powtarzaj razem ze mną, coś nie w porządku i pokazujesz. Kłuje mnie uszko. Wówczas ja podejmę decyzję i pokażę znak nurkowy stop. Wówczas się zatrzymujemy, patrzymy sobie w oczy i ja podejmuję decyzję, czy się wynurzamy, czy też płyniemy w nakazanym przeze mnie kierunku. Zapraszam. Halo.
Oprócz pływania ym, wspinaliśmy się też. Na przykład przechodziliśmy na linach nad bagnem. Trzeba było na początku się wspiąć na drzewo po drabince. To było jakieś dwadzieścia metrów, mniej więcej.
Mhm.
Ja jak przechodziłem, to widziałem taki pień w kształcie krokodyla.
Najtrudniejsze w uprawianiu takich sportów jest to, żeby się przełamać, żeby pierwszy raz, e, nie wiem, wejść na tę drabinkę, przejść po tej linie i żeby się po prostu przełamać.
Jedną z dyscyplin jest jeżdżenie na nartach wodnych. Najtrudniejsze jest e, wstawanie. Potem to e, idzie gładko, czuję się, jakby się jeździło na nartach po śniegu. Tylko o wiele szybciej.
Ten klub jest to jedyna możliwość, kiedy mogę naprawdę robić to, co lubię w sporcie i kiedy mogę e, uprawiać dużo mm, takich, dużo dyscyplin, na które mam ochotę, bo na przykład w szkole nie mam takich możliwości, żeby, nie wiem, e, powspinać się bądź, nie wiem, bądź jeździć na rowerze, czy chociażby jeździć na nartach wodnych.
Taki klub potem nam pomaga w życiu, bo potem lepiej przyjmujemy porażki. Nie boimy się tak bardzo przegrać i też nie boimy się nowych wyzna- wyzwań.
Ja chcę mieć na starość bardzo też dobrą kondycję i żebym e, taki był sprawny i jestem najszybszy w szkole.
Możemy sobie porównać y, wyniki z zeszłego roku z tymi wynikami z tego roku i cieszyć się z tego, że jesteśmy lepsi. Nie musimy koniecznie być najlepsi, ale cieszyć się z tego, że możemy być lepsi niż byliśmy.
Warto jest trenować, warto jest zdobywać nowe umiejętności, warto jest poznawać nowe dyscypliny sportu, nie tylko dla zdrowia, ale po to, żeby ciekawie przeżyć życie. Patrzycie na swoich rodziców, którzy są zapędzeni, którzy ciągle pracują, na nic nie mają czasu, a w momencie, kiedy wy zaczynacie już ćwiczyć i trenować teraz, macie te umiejętności zakorzeniane i po prostu chęć do tego, żeby w życiu robić coś jeszcze dodatkowego. Nie tylko pracować, nie zajmować się domem, ale żeby wspólnie całą rodziną bawić się w sport.
No. Jak już się pewnie domyślacie, dzisiejsze zagadki będą dotyczyć sportu. Dzisiaj dużo o tym mówimy, więc zagadki również będą na ten temat.
Czy można prosić o ciszę?
Jakieś dziwne odgłosy, ale my...
Przepraszam na chwilkę.
Ale Dawid, gdzie ty idziesz? Musimy zagadki poprowadzić.
To DANONINO!
DANONINO! No właśnie czegoś mi tu brakowało. DANONINO, to, tak, to ty tak śpiewałeś, takie dziwne odgłosy wydawałeś?
To on gada!
DANONINO, muszę cię pochwalić na oczach milionów widzów. Jesteś najzdolniejszym dinozaurem, jakiego znam, naprawdę. W ciągu dwóch tygodni opanowałeś całe Polski. To jest niesamowite.
Niesamowite. A jakieś polskie przysłowia znasz?
Jeszcze nie wszystkie! W takim razie ucz się razem z nami. E, mamy zagadkę pierwszą. Halo, halo, ktoś się do nas zadzwonił?
Tomek.
Tomek, jak dokończysz polskie porzekadło? W zdrowym ciele, zdrowe serce, zdrowy duch.
Zdrowy duch.
Zdrowy duch, oczywiście nie musiałam nawet kończyć. E, dla ciebie, dla ciebie nagroda, kurs e, języka angielskiego oraz gra w skojarzenia. Gratulujemy.
No tak.
DANONINO?
Ach, teraz ja chcę porozmawiać z Nie, nie, DANONINO, nie, nie.
Nie, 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 nie. Musimy poczekać na następne wejście.
DANONINO, nie.
English i Deutsch Junior ufundowało wydawnictwo Amercom.
Powiedzcie mi szczerze, halo, czy lubicie lekcje W F u? Bo ja na przykład, ja na przykład bardzo lubię, bo wydaje mi się, że w ciągu takiego ciężkiego dnia w szkole taka lekcja W F u jest bardzo fajna, można się zrelaksować już, chociaż na chwilę nie myśleć o, o zajęciach.
Co najczęściej na, na W F-ie robisz?
No,
Ja to najczęściej gram w siatkówkę, gram w koszykówkę, biegamy, ćwiczymy.
Tak.
To są
no to, no to tak, właśnie, to...
No właśnie, i takie W F, taki W F jest najfajniejszy.
A ja na przykład nie mam takiej lekcji, ja zabawę mam rzadko.
A jakie masz lekcje?
Mm, tak, na przykład pięć razy musimy obyć całą salę yy, w kółko, musimy zrobić pięć brzuszków.
Ja bardzo lubię lekcje W F-u, bo najpierw jest rozgrzewka, potem się bawimy w berka i potem jakieś takie proste ćwiczenia, potem na przykład jest piłka nożna, W F, piłka nożna, dwa ognie.
No i jakby były takie lekcje W F-u, to ja też bym lubiła.
A jak,
Najfajniejszy W F jest taki, jak właśnie się gra w piłkę, w siatkówkę,
Ping-ponga.
Może zrobimy listę? Jaki powinien być ten W F?
Tych zajęć, które powinny być.
No.
Przede wszystkim, przede wszystkim bieganie.
Relaksujący i też bardzo dobrze sportowy. A W F, powiedzmy piłka nożna.
Czyli musi być tak, elementy relaksu, tak, żeby można było się odprężyć. muszą być, ale na pewno muszą być jakieś ćwiczenia, które będą podtrzymywały naszą kondycję, bo jak
Zdecydowanie musi
Oczywiście, bieganie, pływanie.
będziemy
I według mnie duża mobilizacja jest dla uczniów, nie jeżeli na przykład gramy w piłkę dobrze, to nauczyciel zróbcie sobie dwa okrążenia, rzuca piłkę i idzie sobie na papieroska, a uczestniczy, załóżmy pokaże coś i jak uczestniczy w lekcji.
mhm. Czyli nauczyciel powinien być zainteresowany lekcją.
Nauczyciel powinien być zainteresowany lekcją.
tak? Co jeszcze?
Jeżeli na przykład dzieci y, są takie dzieci jak na przykład ja albo y, Paulina.
No przede wszystkim program powinien być dostosowany do dziecka.
albo...
O to ci chodzi? No.
No jak dziecko, no to w takim razie bawimy się w murarze albo w dwa ognie, co y, jest jakby gimnastyką, ale zabawa.
Nie powinien być
Czyli nauczyciel powinien też zwracać uwagę na te dzieci, które sobie nie radzą, tak?
Tak. na Wiek.
Żeby te zadania nie były takie monotonne, że dzień, dzień, siatkówka, kosz, siatkówka, kosz, bo to się robi.
No właśnie, tak
Czyli urozmaicone jeszcze lekcje.
Zróżnicowane.
Tak? Zróżnicowane. Dobrze, to całkiem spora lista nam wyszła, powiem wam.
No.
Ale do spełnienia, pamiętajcie.
Do spełnienia.
Dobry, dobry, witam Państwa. Ja jestem typem osoby, jak widać, czynnie uprawiającą sport. Większość sportów uprawiam z mamą. Od małego ciąga mnie wszystko, wszędzie ze sobą na narty, rolki, kłady, czyli czterokołowce dla tych, co nie wiedzą. A pływamy razem, większość, wszystko właściwie robimy razem.
Cześć dzieci, to ja, jego mama. E, powiedz dzieciom, jak strasznie ważne jest to, że wszędzie cokolwiek robimy, zachowujemy zasady bezpieczeństwa. Zwróćcie uwagę, przede wszystkim jeździć w kasku. Wszystkie rowery, rolki, e, konie. E, mamy wszędzie odblaski, przede wszystkim, żeby nas było widać i na rolkach, na ochraniaczach. E, na rowerze nosimy Takie na przykład, prawda, opaseczki, jak na zastanie wieczór, to trach, na rękę czy na nogę.
W wieku trzech lat zacząłem trenować narty, a w wieku czterech lat zjechałem z Kasprowego.
No tak, tylko dodaj, że żebyś zjechał w wieku czterech lat z Kasprowego, to matka musiała cię na plecach wnieść na ten Kasprowy z nartami, z plecakiem, ze wszystkim.
Sam.
Ale nie żałuję tego, to było fantastyczne. Taki był Paweł Mały, ledwo się trzymał na nartach, a już zasuwał z Kasprowego, przewrócił się, oczki mu się zlepiły, mu się te rzęsy, ale zjechał, bardzo był dzielny.
Jeżeli chodzi o na przykład rolki, to no, mama mnie nauczyła, wyciągnęła, pokazała rolki, nauczyła, jak jeździć podstaw. Ćwiczyłem cały czas, dostałem lepsze rolki, lepszy sprzęt. I no, doszło do takiego momentu, że teraz w tej chwili uważam, że jestem lepszy.
Dobra, nie bój się tego słowa, jesteś lepszy na rolkach, jeździsz lepiej ode mnie, ja jestem szczęśliwa, ale w szachy ci ciągle dokładam.
No jestem. Szachy to już nie jest sport aktywny.
Ja mu nigdy nie dawałam forów, prawda? I to jest tak, że on się wściekał, jak był troszkę mniejszy, że na przykład nie może wygrać. Mnie to denerwowało, że on się wścieka i właściwie tak myślałam, czy by jednak mu nie dać wygrać, to jest proste, prawda, ustąpić. Ale zawsze mu twierdziłam, wiesz, że jak ja ci dam wygrać, to ty nigdy nie będziesz miał naprawdę satysfakcji. A przyjdzie taki dzień, że ze mną wygrasz naprawdę.
Ja słyszałem, że aktywni fizycznie dłużej żyją, ponieważ się przekłada to na wszystkie komórki i ciało. A poza tym przyjemnie jest pojeździć na rolkach, czy pouprawiać sport, za którym się przepada. Z mamą też dla integracji, żeby nie, nie zatracić kontaktu z rodzicem, to też jest, uważam, bardzo ważne.
Bardzo mało rodziny mają teraz czasu dla siebie wzajemnie. Wszyscy są rodzice na ogół zabiegani i na przykład dla mnie jest to bardzo ważne, żebyśmy mogli wspólnie z Pawłem, no dla nas obojga, jak mamy tę chwilę wolną, żeby y, coś razem robić. A co razem robić? No przecież nie leżeć na kanapie bezczynnie. Mamy za dużo pasji i wtedy jest kłopot, co wybrać. I ja namawiam tutaj dzieci, bo to jest przecież dla was program, że jak wasi rodzice bardzo zmęczeni przyjdą do domu, to szturchajcie, ale nie tak źle, tylko szturchajcie, chodźcie, wyciągnijcie sami rodziców, żeby razem coś porobić, żeby pokopać piłkę, żeby y, y, pograć, nie wiem, wsiąść na rowery i pojechać chociaż na, na pół godziny. To będzie z pożytkiem i dla was, i dla waszych rodziców. Także wy musicie dbać o rodziców, żeby byli długo zdrowi.
Halo, halo, czy ktoś się już do nas dodzwonił?
Halo, halo?
Cześć, mówi Sylwia.
Cześć Sylwio, uprawiasz jakieś sporty?
Czy uprawiasz jakieś sporty?
Tak.
Tak, a jakie?
Y, jeżdżę na rolkach.
O, oczywiście.
O, na rolkach, wspaniale, ja też uwielbiam jazdę na rolkach. Tak, super, nie?
Danonino, chyba ty nie jeździsz na rolkach.
Nie mogę, no ja.
No tak, tak coś sądziłam.
A teraz dla ciebie zagadka. Czy wiesz, ile mięśni ma człowiek? sześćdziesiąt, sześćset czy sześć tysięcy?
Ile mięśni ma człowiek?
sześćset.
Brawo, sześćset.
Świetnie.
Dla ciebie nagroda.
Tak.
Y, zestaw języka angielskiego, nauki języka angielskiego oraz gra w skojarzenia.
Oraz gra w skojarzenia, gratulujemy. A czy Danonino wiesz, ile ty masz mięśni? Ile mięśni ma dinozaur?
Dużo, ale chyba mniej niż człowiek.
No właśnie.
A ćwiczenie, a ćwiczysz jakieś swoje mięśnie, Danonino?
Tak, codziennie ćwiczę.
O. Ale chyba ostatnio na, najczęściej ćwiczysz y, mięśnie języka, prawda?
Tak.
Uczyłeś się mówić, właśnie.
A czy w ogóle język ma jakieś mięśnie?
A, to zaraz się o tym dowiemy. Halo, halo, to jest e, pytanie do naszego kolejnego widza. Halo, halo.
Dzień dobry.
Cześć, jak masz na imię?
Jarek.
Jarek, dla ciebie właśnie to samo pytanie, co zadał Dawid. Czy e, w języku są jakieś mięśnie? Jak sądzisz? Tak czy nie?
Tak.
No oczywiście, że tak, ponieważ dzięki tym mięśniom możemy jeść, możemy mówić i takie różne rzeczy. Dla ciebie oczywiście nagroda, kurs języka angielskiego oraz gra w skojarzenia. Gratulujemy.
Tak, mięśnie języka jest też warto ćwiczyć poprzez, poprzez wymawianie trudnych wyrazów lub trudnych zdań.
Tak. Tak, a czy Danilo znasz jakieś trudne zdania?
Właśnie.
No pewnie w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Ura!
No brawo.
Pięknie, gratuluję.
A znasz, dobra, a znasz może takie w czasie szu, sy, so, sosa, sucha.
No chyba ci nie wyszło, Dawid, naprawdę. Trzeba jeszcze po, poćwiczyć. A czy te Danonino tak umiesz? Z pewnością.
I w czasie suszy szosa sucha.
Poradzisz sobie. Na pewno sobie poradzisz.
Yeah!
Co stoi na przeszkodzie, żeby po lekcjach y, mm, korzystać y, z boiska albo sali gimnastycznej?
Więc jeżeli chodzi o korzystanie z takich urządzeń, które są, czy obiektów, które są na terenie szkoły, no to wszystko zależy od gospodarza, czyli od dyrektora szkoły. I no, trzeba by um, tak wpłynąć na dyrektora szkoły, czy wy, czy rodzice, żeby udostępniali te obiekty.
Jeśli chodzi o lekcje W F u, one są z góry ustalone, czy to wszystko zależy od inicjatywy nauczyciela?
Po reformie oświaty zostały ustalone takie podstawy programowe. I w tych podstawach programowych są takie punkty wymienione, które trzeba zrealizować na lekcjach W F u, ale nauczyciel może sobie ustalić sam program autorski, ewentualnie może skorzystać z jakiegoś programu, który już wcześniej jest przygotowany.
Mhm.
To nie jest tak, że te lekcje muszą być takie jednakowe i codziennie, nie wiem, gimnastyka, potem gra w piłkę, ale one mogą zawierać takie elementy, jak na przykład wycieczka, czy właśnie jakieś zawody sportowe. I bardzo by było dobrze, żeby jak najwięcej osób, które uczą dzieci, właśnie wykorzystywały takie ścieżki.
A na czym polega działalność szkolnych klubów sportowych? Czy jest to inicjatywa nauczyciela, czy to jest polecenie z góry?
Tak zwane S K S-y, tak?
Tak zwane S K S-y to są zajęcia pozalekcyjne i w zasadzie to zależy od dyrektora szkoły, czy przydzieli powiedzmy te godziny, które ma tam na zajęcia pozalekcyjne, na zajęcia W F u, czy przydzieli na kółko powiedzmy fotograficzne czy informatyczne. I no, Trzeba by wywierać jakiś, jakąś, tak powiem, presję na dyrektora, żeby jak najwięcej godzin było na te zajęcia pozalekcyjne S K S-y.
Wiemy już, że bardzo dużo zależy od dyrektora, od nauczycieli. A co zrobić, jeżeli trafi się na kiepskiego nauczyciela, na, kiepski, na kiepskiego dyrektora? Co w takim wypadku mam zagwarantowane od Ministerstwa Edukacji Narodowej i Sportu?
Znaczy to, co jest zagwarantowane przez państwo, to jest obowiązkowe trzy godziny zajęć wychowania fizycznego w klasach podstawo-, w szkole podstawowej i w gimnazjum. I tak, i jeżeli właśnie trafi się, że <laughs> kiepski nauczyciel, kiepski dyrektor, to jest jeszcze taka droga, że można odwołać się do kuratorium, które ma nadzór dydaktyczny, merytoryczny, z prośbą o interwencję.
W tygodniu.
Od, od pierwszego września dwa tysiące trzeciego roku będą cztery godziny lekcyjne wychowania fizycznego w szkołach podstawowych i w gimnazjach.
O, genialnie. No nie, Bardzo się cieszymy.
Wyśmienicie.
Jak wiadomo, do szkoły idzie się w wieku siedmiu lat.
Wcześniej można, ale nie trzeba chodzić do zerówki.
Okazuje się, że na wsi rodzice znacznie rzadziej niż w mieście posyłają tam swoje dzieci.
Więc żeby wyrównać poziom wiedzy dzieci z miasta i wsi, od przyszłego roku szkolnego zerówka będzie obowiązkowa.
Sześciolatki na razie nie mają jeszcze żadnych szkolnych obowiązków. Większość z nich chodzi co prawda do zerówek przedszkolnych, gdzie poznają liczby i litery, ale więcej w tym zabawy niż prawdziwej nauki. Zerówka szkolna to brzmi już znacznie poważniej, ale chociaż zajęcia odbywają się w prawdziwych szkolnych ławkach, nikt nie stawia złych ocen. Są jednak dzieci, które nie chodzą do zerówek i im w pierwszych klasach jest dużo trudniej. Właśnie dlatego od przyszłego roku wprowadzone zostaną obowiązkowe klasy zero. Wtedy start w szkole wszyscy będą mieli taki sam. W Tajlandii do zwierząt domowych zalicza się też krokodyle, które, jak widać, z psami żyją w zgodzie. Krokodyl wbrew pozorom za kąpielą nie przepada i próbuje się od niej wymigać, chowając się do szafy. Natomiast mycie zębów sprawia mu najwyraźniej wielką przyjemność. Jak każde zwierzę domowe, krokodyl lubi oznaki czułości i bliskości swojego właściciela. Telewizja go nudzi, ale można przy niej podrzemać w towarzystwie swojego pana.
Gdy ktoś na lekcji ziewa, nauczyciel uważa, że się nudzi i natychmiast wzywa go do tablicy.
A tu okazuje się, drodzy nauczyciele, że ziewanie bywa także objawem stresu lub zmęczenia.
Ziewanie to reakcja obronna organizmu na niedotlenienie mózgu, bo podczas ziewnięcia dostaje się do płuc potężna dawka powietrza i po piętnastu minutach główka znów pracuje.
Dopiero po piętnastu minutach, tak więc wzywanie do odpowiedzi podczas ziewania lub bezpośrednio po jest nie fair.
W Austrii narodził się nowy gatunek muzyczny. Oto pierwsza wiedeńska orkiestra warzywna.
Jak sama nazwa wskazuje, muzycy grają na warzywach. Instrumenty są jednorazowego użytku. Muzycy wytwarzają je przed każdym koncertem. Są instrumenty smyczkowe, perkusyjne i dęte. Warzywna orkiestra robi prawdziwą furorę. Każdy koncert jest inny, zwłaszcza że artyści lubią improwizować. A po koncercie z instrumentów i odpadów z ich produkcji robi się zupę, którą częstuje się publiczność.
Jeśli wam albo któremuś z waszych kolegów dzieje się krzywda,
Jeśli nie wiecie, co robić, gdy jesteście świadkami znęcania się nad kimś,
zadzwońcie pod bezpłatny numer zero osiemset sto pięćdziesiąt jeden sto dwadzieścia jeden.
kto siedzi po drugiej stronie telefonu i w czym może pomóc?
W każdej chwili siedzi psycholog i dyżurują prawnicy. Natomiast dodatkowo, poza tym, że staramy się rozmawiać, czy anonimowo, czy też nie, z ludźmi, którzy do nas dzwonią, prowadzimy też akcje interwencyjne, czyli chcemy im pomagać, interweniując w ich problemach.
Dobrze, a czy dzwoniący może zachować anonimowość?
Oczywiście, że może. Bardzo dużo osób to robi, tym bardziej przez pierwszy raz albo pierwsze kilka razy jak dzwoni. Bardzo ciężko jest o zaufanie takich osób, jest to całkiem normalne. Jeżeli na życzenie takiej osoby oczywiście taka anonimowość może być zachowana cały czas.
Telefon działa już od kilku miesięcy i kto i z jakimi problemami najczęściej dzwoni?
Dzwonią najróżniejsze osoby, głównie są to problemy przemocy w rodzinie, przemocy w środowisku, przemocy w szkole, czyli nie tylko przemoc nauczyciel-uczeń, ale tak samo uczeń-uczeń, co jest bardzo ważne. I tak samo chciałbym zaapelować, żeby jak najwięcej osób dzwoniło w takich sprawach i żeby informowało nas o tych problemach. My będziemy się starać pomagać im, jak tylko możemy.
A więc zapamiętajcie numer zero osiemset sto pięćdziesiąt jeden sto dwadzieścia jeden.
W laboratorium CERN pod Genewą fizycy wyprodukowali pięćdziesiąt tysięcy atomów antywodoru. Być może osiągnięcie to przyczyni się do odkrycia nowych tajemnic wszechświata. piętnaście miliardów lat temu miał miejsce wielki wybuch, z którego narodził się kosmos złożony z równej ilości materii i tajemniczej antymaterii, która zniknęła i nie wiadomo gdzie jest. Być może teraz, gdy antymaterię można wyprodukować w laboratorium i dokładnie ją tam zbadać, dowiemy się, gdzie ona się ukrywa.
Rozwiążemy teraz zagadkę listowną.
Mhm. Dobra.
Pytaliśmy o to, w jakim układzie znajduje się, w jakim układzie znajduje się nasza planeta Ziemia, jak również jakie, ile mamy planet i jak one się nazywają.
Tak, teraz losujemy.
I teraz uwaga, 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 uwaga! Mamy kartkę, mamy kartkę.
Jest.
Proszę bardzo, Danonino, przeczytaj.
Danonino.
Umiesz czytać już?
Jeszcze nie bardzo, pomóż mi.
No to może pomóż mu, Dawid.
Dobra, pomożemy. Nagrodę otrzymuje Mateusz Miziołek z, yy, skąd? Ze sta Starej Warki.
Z Warki. Stara Warka. E, gratulujemy oczywiście e, dla ciebie nagroda, a my mamy jeszcze czas na, e, na jedną zagadkę telefoniczną.
Mhm.
Halo, halo, ktoś do nas zadzwonił?
Bartek Bodal.
Jak masz na imię? Jeszcze powtórz imię.
Bartosz Bodal.
Bartek, słuchaj, e, jaka dyscyplina nazywa się królową sportu? Masz trzy możliwości. Czy jest to tenis, narty, czy lekka atletyka? Jaka dyscyplina nazywa się?
Lekka atletyka.
Lekka atletyka, oczywiście dla ciebie, e, dla ciebie zestaw e, do nauki <clears throat> języka angielskiego, jak również gra w skojarzenia.
Brawo.
Ja mam dla was jeszcze, e, mam dla was jeszcze zaproszenie.
Tak jest.
Czy wiecie, że dzisiaj e, o godzinie siedemnastej odbędzie się wielkie widowisko z okazji e, czterystulecia, jakie obchodzi Kolegium e, Gostomianum, obecnie Gimnazjum i Liceum w Sandomierzu. E, widowisko to odbędzie się na e, Sandomierskiej Skarpie na Starówce. E, Zapraszamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj o godzinie siedemnastej. E, Młodzież w waszym wieku, wasi rówieśnicy i koledzy przebiorą się między innymi za e, w stroje mieszczan i dawnych uczniów. Zapraszam was dzisiaj w Sandomierzu o godzinie siedemnastej.
Zapraszamy.
Trzeba przyznać, że Magda prowadzi rozmowy z telewizami po prostu profesjonalnie.
Jej talent został zauważony.
Właśnie, Madziu, chodź i opowiedz nam, wszystko, jak to wszystko było i kto cię zauważył.
No więc oczywiście wszystko zaczęło się od, od programu, zaczęło się od e, mojego wystąpienia razem z Dawidem zresztą. Prowadziliśmy rozmowy z widzami na żywo. I to zupełnie przypadkiem e, dyrektor Milanowskiego Towarzystwa Kulturalnego stwierdził, że dosyć dobrze sobie radzę i postanowił zaproponować mi, e, żebym była konferencjerką właśnie na e, Festiwalu Inspiracji Chopinowskich. E, Jest to festiwal, w którym nie jest, można powiedzieć, grana muzyka klasyczna, ale muzyka, muzyka jakby inspirowana e, twórczością Chopina, więc byli tam wykonawcy popowi, jazzowi, e, takiej muzyki rozrywkowej. No i ogólnie było bardzo sympatycznie.
Duża była widownia?
Widownia była dosyć, e, można powiedzieć, mniejsza niż na festiwalu w Sopocie, ale, ale było dosyć, dosyć dużo osób.
Magda, a czy miałaś tremę przed swoim występem?
Czy muszę, muszę przyznać, że y, gdy się przygotowywałam do tego festiwalu, to, to tak dosyć spokojnie. Natomiast przed samym występem, no to e, mała trema mnie złapała.
Festiwal Inspiracji Chopinowskich to poważna impreza i Magda poważnie do tego podeszła. Trudno było zauważyć, że ma tremę. Ze spokojem i wdziękiem przyjęła na siebie niełatwy obowiązek konferencjerski.
Proszę Państwa, Magda Skajewska to jest to, o, o której tyle mówiłem. Zostawiam Państwa sam na sam. Teraz ona rządzi tutaj całym koncertem. Proszę bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Proszę mi wybaczyć, jestem, jestem debiutantką, jednak mam nadzieję, że się dobrze wywiążę z tej roli. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na trzecim Festiwalu Inspiracji Chopinowskich. Przed Państwem trio Filipa Wojciechowskiego Classic Jazz.
Chopin w jazzowym wykonaniu? Pozornie wydaje się to niemożliwe, a jednak, jak widać, a raczej słychać, są osoby, dla których rzeczy niemożliwe po prostu nie istnieją.
Połączenie muzyki poważnej i jazzowej jest y, no, dla wielu osób bardzo dziwnym zestawieniem, natomiast y, chciałem tu powiedzieć, że ci wielcy kompozytorzy, począwszy od Bacha przez klasyków i do muzyki współczesnej, byli wspaniałymi improwizatorami i swoje dzieła potrafili improwizować, komponując właściwie to było zapisywanie różnych pomysłów takich improwizacji, jak która istnieje w jazzie. Także te, te dwa rodzaje i style zazębiają się, jazz i muzyka poważna. Tu najlepszym przykładem jest Bach, to był jeden z największych jazzmenów, ponieważ improwizował fugi na różne tematy cztero-, pięciogłosowe, co myślę do dziś jest wielką sztuką i nie jeden z jazzmenów miałby, nawet wielkich, mógł mieć z tym problemy.
To ja mogę wobec tego serdecznie podziękować Magdzie. Była doskonała i ona rzeczywiście ma przed sobą wielką przyszłość.
Wiecie, Magda też uprawia liczne sporty, więc może kiedyś zaproponuję jej sprawozdanie z olimpiady.
Bardzo śmieszne, nie nabijaj się ze mnie. Ma, ma, masz szczęście, że i tak cię lubię. Mimo to.
No ja ciebie też lubię.
No, bez skojarzeń, dobrze?
A, a co na to misia?
Bardzo proszę.
Jestem zazdrosna.
<laughs>
English i Deutsch Junior ufundowało wydawnictwo Amercom. Nagrody, gry i akcesoria Manta Multimedia ufundowała firma Manta z Warszawy.